Wszystkich tenisowych wariatów witamy w programie IN or OUT. Dziś lecimy z wysokiego C i mamy dla Was wywiad. Naszym gościem jest jeden z najlepszych tenisistów amatorów w Polsce, Rafał Sitarz. Siemanko.
Cześć, bardzo żeś mnie mocno zareklamował.
Tak trzeba, jak reklama to do mnie. Zapraszam. Czym się zajmujesz na co dzień i jakie to ma przełożenie na tenisa, powiedz?
Na co dzień mam zajęcie zupełnie odległe od tenisa, jak to tylko możliwe. Jestem informatykiem, zajmuję się chmurami. Przełożenie jest o tyle pozytywne, że tenis jest dla mnie relaksem, jest formą nagrody pod koniec dnia, czy też pojechanie na turniej jest pewnego rodzaju resetem. Aczkolwiek nie pomaga mi w utrzymaniu formy fizycznej.
Gdzie się nauczyłeś tak grać?
Przysłowiowo błądziłem między kortami, aż przygarnęli mnie Andrzej Przewenda z Markiem Harasimowiczem do klubu AM Tenis na terenie AWF-u i widząc to, że bardzo chcę grać, że jestem super nakręcony na tą grę, udostępniali mi za darmo lub za jakieś symboliczne pieniądze korty, czy dawali mi korty, żeby mógł serwować. I przez rok jeździłem z tatą z drugiego końca Warszawy na AWF z koszyczkiem piłek, żeby trenować tylko serwis. A później przyszedł czas na turnieje. Jeździłem na turnieje na Spójnię Dolną, gdzie robiłem jako mięso armatnie. Przegrywałem jeden mecz za drugim. Przez rok wygrałem może 2-3 mecze w turnieju głównym. Aż nadszedł moment, gdy trochę zmądrzałem, zacząłem więcej myśleć na korcie. Później zaczął się cykl Grand Prix Warszawy, zreanimowany przez Jacka Czerniszewskiego, który stał na bardzo wysokim poziomie. I tam podpatrywałem, jak grają inni, podpatrywałem technikę, taktykę. No i tak od turnieju do turnieju w którymś momencie zacząłem wygrywać mecze, a w którymś momencie turnieje.
No i teraz? I teraz prawie wszystko wygrywasz, no.
No prawie nie, ale dużo.
Jasne. Twoje największe sukcesy, zarówno tenisowo, jak i życiowo.
Tenisowo. Ja jestem dumny bardzo z tych pierwszych moich sukcesów, kiedy wygrywałem z ludźmi, którzy na początku byli dla mnie pewnego rodzaju idolami, których oglądałem gdzieś zza płotu, podziwiając ich technikę.
Okej.
I z tego w pewien sposób jestem dumny. Natomiast jeżeli chodzi o wyniki, to akademicko byłem w czołówce Warszawy.
We wspomnianym wcześniej cyklu Grand Prix Warszawy pojawiałem się na pierwszym miejscu, kończyłem także sezon na pierwszym miejscu w kategorii plus 35, wygrałem Mistrzostwa Warszawy w kategorii plus 35, drużynowe Mistrzostwa Polski z zespołem TKKF Olszynka Grochowska, czy też 2 lata temu w Czarnogórze wygrałem Mistrzostwa Europy Dziennikarzy, a w zeszłym roku przywiozłem 3 medale z Mistrzostw Świata Dziennikarzy z Chorwacji.
Kurczę, sporo tego, no pewnie sporo pucharów i satysfakcja też spora.
No, piwnica niestety przyjmuje puchary, gdyż nie mam dedykowanego miejsca w tym celu, aczkolwiek medale z Chorwacji znalazły miejsce na ścianie.
Tak? Oj, coś czuję, że to... Jasna sprawa. Jakieś rady dla tych, co zaczynają przygodę tenisową, no i chcieliby wejść na wyższy poziom?
Jeżeli chodzi o tych, którzy nigdy nie grali, ja bym doradził wykupienie godziny gry samemu i spróbowanie. Wtedy się okaże, jak trudna jest ta gra.
Mhm.
I to będzie czas, żeby znaleźć instruktora trenera, pograć z nim z rok, z półtora, ale w międzyczasie także trenować to, co trener pokazuje między sobą, żeby przyspieszyć progres. A dla tych, którzy grają, to ja bym radził nie chodzić na kort i odbijać po prostu piłki, tylko idąc na trening, mieć zawsze z tyłu głowy, co chcę podczas tej godziny czy 2 godzin gry osiągnąć, czy pracujemy nad ustawieniem nóg, czy jakimś elementem konkretnym, czy rozwiązaniem taktycznym, żeby każdy trening prowadził do lekkiego progresu.
Czyli taki elementarz, tak? I liczba powtórzeń. Jakie emocje ci towarzyszą na korcie? No bo sport to emocje, tak?
No teraz mniej emocji mi towarzyszy. Możliwe, że przez to, że jestem już starszy i też bardziej jestem świadomy tego, co potrafię grać, czy też znam już swoje ograniczenia. Kiedyś to było zdecydowanie, byłem bardziej barwną postacią, cały wachlarz emocji mi towarzyszył od euforii, szczęścia, przez chęć złamania płotów rakietami. Teraz to jest zdecydowanie już spokojniej.
Wyluzowałeś.
Wyluzowałem. Jest na pewno satysfakcja, jeżeli przygotowuję się do jakiegoś turnieju dłużej, na przykład 2 czy 3 miesiące i wygrywam kolejne mecze na tym turnieju. No jest to na pewno duża doza zadowolenia, satysfakcji z wykonanej pracy.
Okej, co jest twoim zdaniem najważniejsze w tej dyscyplinie sportu?
No na każdym etapie tej gry to jest pewnego rodzaju reżim, żeby te treningi odbywały się w miarę regularnie, żeby ich nie tracić.
Na pewno na początku jest to technika, natomiast w którymś momencie następuje taki moment, że każdy będzie umiał zagrać forehand, backhand, przyzwoicie zaserwować, zagrać woleja, no to wtedy zaczyna odgrywać większą rolę taktyka i przygotowanie fizyczne, tak żeby tą technikę wykorzystać.
Okej. Jakie zaobserwowałeś zmiany w tenisie na przestrzeni, no, dla ułatwienia ostatniej dekady?
No gra jest szybsza, to jest bez dwóch zdań. Tenis jest bardziej profesjonalny, co widać chociażby w przepisach, że tenisiści mają określony czas na rozpoczęcie akcji serwisowej, co troszeczkę zabrało uroku tej grze, ponieważ w przeszłości Marat Safin czy Marcelo Rios potrafili zrobić show między punktami, dyskutować.
Mhm.
Gra jest bardziej profesjonalna. Na pewno przygotowanie fizyczne, zawodnik, który jest słabo przygotowany fizycznie, ma dużo mniejsze szanse na osiągnięcie sukcesu.
Pełna zgoda. Twoi tenisowi idole z dzieciństwa, ale i obecni.
Obecnie nie posiadam idoli tenisowych. Jak zaczynałem grać w tenisa, bardzo lubiłem oglądać Lleytona Hewitta, Marcelo Riesa, Marata Safina, który był bardzo, bardzo barwną postacią.
Krótko grał bardzo.
Dosyć krótko, tak, ale z sukcesami. Pod koniec kariery bardzo podobała mi się gra Andrea Agassiego, kiedy był już starszy, a potrafił znaleźć rozwiązanie na korcie i wygrać z zdecydowanie młodszymi, silniejszymi, szybszymi przeciwnikami. I to mi imponowało.
Jasne. Pytanie o pieniądze. Czy tenis to dla amatora droga zabawa?
Droga. To jest względnie droga, jeżeli mówimy o amatorach, jest to droga, no jeżeli chodzi o grę zawodniczą, to już jest bardzo droga. Ceny kortów są wysokie, podrożało to wszystko bardzo po covidzie. Ceny sprzętu także poszły do góry, sądzę, że w ciągu ostatnich 2-3 lat około 30%. Jest drogo. Kiedyś było drogo, później wydaje mi się, że był moment, że było to troszeczkę tańsze, w tym momencie znowu jest to dość kosztowne.
Okej. Czy tenis jest twoim zdaniem nałogiem?
Może być nałogiem dla wielu osób.
Czy dla ciebie jest?
Pewnie wiesz coś o tym.
No, jak najlepiej. No, tego pytania bym nie zadał, tak? No, takie sportowe friki jak ja, no to tego doświadczyły, tak? No, jestem nałogowcem tenisa. Teraz trochę mniejszym, ale no to potrafi takie
Tak, to potrafi skrajne formy przybierać, tak.
skrajny kształt przybrać.
No i mam dwóch kolegów, którym żony dały do wyboru, czy ja, czy tenis, więc oni zapakowali torby i wyszli grzecznie z domu, tak.
Dokładnie. Aż tak. Czyli jednak tenis.
I grają dalej.
<laughs> Okej.
Jeden z nich nawet chciał ostatnio grać debla. No ja potrafię żyć bez tej gry, jeżeli czuję przesyt, robię przerwę tydzień, dwa, czy jeżeli wyjeżdżam, to także mi tego nie brakuje.
Nie chcemy tu żadnych rodzin rozbijać, no ale sami widzicie, no, sport potrafi przynieść zgubę.
Ale się zdarza.
Czy w Polsce tenisista amator może poczuć się spełniony?
Tak, sądzę, że może. W Warszawie jest kilka cykli. Akurat Polski Związek Tenisowy nie organizuje w Warszawie turniejów. One jakoś omijają stolicę. Natomiast jest Grand Prix Mazowsza, to jest cykl, gdzie turnieje odbywają się co tydzień. One są na różnym poziomie, są różne rangi, aczkolwiek te rangi w tym momencie nie odzwierciedlają w żaden sposób poziomu rozgrywki. Jest także Polska Liga Tenisa, która w Warszawie zagościła na dobre i co tydzień praktycznie są turnieje na różnym poziomie. Tam są różne poziomy rozgrywek, jest druga liga dla osób, które nigdy nie grały zawodniczo. Jest to super, bo grają tam ludzie, którzy zaczęli grać 2-3 lata temu w tenisa, a teraz podróżują po całej Polsce i rywalizują między sobą.
Okej.
Jest pierwsza liga, gdzie grają ludzie, którzy nie grali nigdy zawodniczo, albo także jest liga dla aktywnych zawodników. Więc zdecydowanie jest gdzie grać. Kwestia kosztów, gdyż niestety wpisowe często są absurdalne.
Okej. Czyli jest się gdzie wyżyć.
Jest.
Powiedz mi twoje ulubione tenisowe zagranie, taka firmóweczka.
No zapewne ludzie, którzy ze mną grali, to powiedzą, że jest to serwis i slice, którego z pełną świadomością nadużywam.
Mhm. Okej. No tenisowe wady. Muszę cię o to spytać, odpowiesz?
To wiem, ale nie powiem, więc grawitacja. To jest, grawitacja akurat się nie oszuka.
Grawitacja, ale mówisz o skoczności?
Tak, ogólnie grawitacja, mamę oszukasz, tatę oszukasz, grawitacji nie oszukasz, ona się o ciebie upomni. No niestety, jeżeli nie trenuję do jakiegoś większego turnieju, to tutaj mam kłopoty z reżimem, żeby utrzymać formę.
I potem to odczuwasz na korcie, tak?
Czasem tak, przeważnie nie. Jestem w to do pewnego stopnia jakoś rekompensować sobie czy agresywną grą, czy też techniką. Aczkolwiek no, jest to problem.
Inne pasje prócz tenisa. Wiem, że sporo podróżujesz, wydajesz książki.
Tak, podróżuję, od wielu lat podróżuję z plecakiem samodzielnie z żoną do Azji, Afryki, do Ameryki Północnej, Południowej. Półtora roku temu wydaliśmy książkę pod tytułem Odkupimy wasze bilety, tylko tam nie jedźcie.
Przewrotnie.
Tak, bo rodzina chciała odkupować za każdym razem, jak gdzieś jechaliśmy, od nas bilety. Jest to książka o 5 miesiącach podróży po Azji, po Azji, Wietnam, Chiny, Nepal i Indie.
Dostępna na www.odkupimywaszebilety.pl.
Proszę, proszę bardzo.
Serdecznie zapraszamy. Jak sprzedamy jeszcze 100 sztuk, napiszemy kolejną Ameryce Północnej i Południowej.
O, czyli w planach kolejne.
Jeżeli się sprzeda nakład, to tak, jest materiał, jest chęć pisania.
Jaki nakład mówiłeś?
Nie mówiłem.
Nie mówiłeś, a jaki jest nakład tej książeczki?
Nie mówiłem. Na razie wydrukowaliśmy 500 sztuk.
Okej.
Sprzedajemy to sami z racji bardzo wysokich marży w sieciach, takich jak Empik.
Mhm. Dla wszystkich zainteresowanych link pojawi się pod materiałem wideo, także zapraszamy.
I tak, mamy na portalu Lubimy Czytać, mamy średnią bliską 9 na 10, bardzo, bardzo wysoko.
O, no to dobra reklama.
Nie wiem, czy aż na tyle zasłużyliśmy. Ja czytałem, mi się podobała ta książka, ale
Dobra reklama.
nie wiem, 8,5 na pewno.
Zazdroszczę, bo sam chciałem wydać kiedyś książkę podróżniczą, sam fotografuję, no i no co, pozostało to w sferze planów, także no gratuluję samozaparcia, tak, no bo to jest duże wyzwanie zapewne, tak?
Wymagające to jest. To jest wymagające, tak.
Gratulacje jeszcze raz, no i sukcesów, tak? To był Rafał Sitarz, dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Niebawem kolejne odcinki. Ja nazywam się Radomir Rek. Bądźcie z nami. Do zobaczenia na korcie.